Co zmieniło się w kraju od wejścia Polski do Unii Europejskiej?
Myślę, że zaszło wiele zmian.
No, mnóstwo, można powiedzieć nawet, że wszystko moim zdaniem. Z tych takich najbardziej widocznych rzeczy to to, jak wyglądają nasze miasta, po jakich drogach jeździmy, z jakich usług możemy korzystać.
Środki finansowe pomagają zmieniać przestrzeń publiczną. Mają też ogromny wpływ na rozwój pod kątem kapitału społecznego.
Otworzyły się rynki pracy na, w wielu państwach dla członków Unii Europejskiej, także dla Polaków.
Miliardy euro, które do nas trafiły, sami widzicie, jeżdżąc po polskich drogach, jak się te drogi zmieniają. W wielu miastach, w wielu wsiach wybudowano oczyszczalnie ścieków, nietrute są już rzeki i jeziora. Wielu ludzi, dzięki temu, że są środki unijne, ma miejsce w swoich przedszkolach, w żłobkach czy w szkołach. Także te miliardy, które wpłynęły do Polski, zdecydowanie zmieniły krajobraz. No i pozwoliły też przedsiębiorcom lepiej funkcjonować, bo dużo z tych pieniędzy trafiło właśnie na rozwój polskich firm.
Rolnicy w krajach Unii Europejskiej, członkowie państw Unii Europejskiej są dotowani do upraw, do hodowli zwierząt i myślę, że to jest takim dość dużym zastrzykiem gotówki dla, dla wszystkich, którzy chcą się rozwijać w tym kierunku.
Polska, kiedy wchodziła do Unii Europejskiej, miała średnią P K B pięćdziesiąt procent średniej unijnej. Dzisiaj jest to siedemdziesiąt procent, a w dwa tysiące trzydziestym czy dwudziestym piątym ma być już siedemdziesiąt pięć procent. Także stopniowo, stopniowo dogadam, doganiamy Zachód, po prostu się bogacimy.
Dla mnie jednak najważniejszą zmianą jest otwarcie granic i możliwość swobodnego podróżowania.
Możemy swobodnie podróżować za granicę bez dodatkowych jakichś, z dodatkowymi tak naprawdę udogodnieniami w postaci nieposiadania dokumentów na granicach, niekontrolowania nas.
Przede wszystkim skończyły się te podziały historyczne na Polską, na Europę Wschodnią i Zachodnią. Zniknęła granica.
A z takich mniej widocznych rzeczy odnoszę wrażenie, że Polacy stali się bardziej otwarci, bardziej uśmiechnięci.
Czyli jest to dobra zmiana dla Polski, że wstąpili do Unii.
No myślę, że, myślę, myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że więcej jest pozytywów niż negatywów.